W sercu Podlasia wybucha niecodzienna afera. Rolnik Zdzisław Zarzecki, po latach ciężkiej pracy nad odbudową gospodarstwa, staje w obliczu ogromnej kary. Powód? Korzystanie z wody z własnej studni. Czy trzeba było za to zapłacić 100 tysięcy złotych? Sprawdźmy, co się stało i dlaczego. Z Podlasia pochodzi rolnik, pan Zdzisław Zarzecki, który został obciążony karą w wysokości 100 tysięcy złotych przez państwowe instytucje, co wydaje się nieprawdopodobne ze względu na powód tej sankcji. Jego historia, opisana na portalu se.pl, zaczyna się w niewielkiej wiosce Choszczewo, położonej w województwie podlaskim. Mężczyzna, po zakończeniu służby wojskowej w 1987 roku, zdecydował się wrócić do swojej rodzinnej miejscowości, gdzie podjął się ambitnego zadania stworzenia własnego gospodarstwa. Gdy przyjechał, zastał dramatyczną scenerię. Spalone stodoły i ruiny pozostałych zabudowań wymagały całkowitej odbudowy. Udało mu się jednak osiągnąć sukces dzięki ogromnemu zaangażowaniu i ciężkiej pracy. Początki nie były łatwe. Hodowla trzody chlewnej, na którą postawił, to branża obarczona wieloma ryzykami. Mimo początkowych trudności, Zdzisław z pomocą swojej rodziny przetrwał najgorsze chwile i jego biznes zaczął się rozwijać. Świnie były zdrowe, liczba zwierząt rosła, a zyski z gospodarstwa zaczęły wyglądać stabilnie. Jednak w roku 2022 wszystko się skomplikowało, kiedy na jego gospodarstwo zawitała komisja z Inspektoratu Środowiska. To, co wydawało się rutynową kontrolą, zmieniło się w poważny problem prawny. Inspektorzy orzekli, że Zdzisław został de facto przestępcą, ponieważ podlewał swoje zwierzęta wodą pobieraną z prywatnej studni. Zarzuty dotyczyły nadmiernego poboru wody. Według opinii inspektorów pobierał on 45 metrów sześciennych wody dziennie, podczas gdy dozwolony limit wynosił zaledwie 5 metrów sześciennych. Na wieść o tym Zdzisław znalazł się w kropce. W końcu musiał zaspokoić potrzeby całej swojej trzody chlewnej, a taka niewielka ilość wody byłaby zupełnie niewystarczająca. Rolnik był zdumiony, że nikt wcześniej nie poinformował go, iż przekracza ustalone normy oraz że potrzebne jest specjalne pozwolenie na zużywanie większej ilości wody. Gdyby o tym wiedział, już dawno złożyłby stosowny wniosek i zadbał o odpowiednie regulacje w swoim gospodarstwie. Zresztą, według jego obliczeń, opłaty za dodatkową wodę nie byłyby szczególnie uciążliwe dla jego budżetu. Trudno mu było zrozumieć, dlaczego ktokolwiek mógłby podejrzewać go o celowe unikanie opłat, by zaoszczędzić te kilkaset złotych miesięcznie. Problem dotyczy sytuacji, w której pan Zdzisław spotkał się z zarzutem, że opłaca rachunki niesprawiedliwie niskie w odniesieniu do rzeczywistej liczby zwierząt, jakie utrzymuje na swoim gospodarstwie rolnym. W związku z tym nałożono na niego wysoką karę finansową przekraczającą 100 tysięcy złotych, uwzględniając również odsetki narosłe przez wcześniejsze lata.
Pan Zdzisław, będący mieszkańcem Podlasia, czuje się z tego powodu głęboko dotknięty i rozczarowany zarówno działaniami ze strony organów państwowych, jak i firmy odpowiedzialnej za przygotowanie dokumentacji potrzebnej do zdobycia odpowiednich zezwoleń. Należy dodać, że czas oczekiwania na takie zezwolenia jest niezwykle długi i wynosi aż 2 lata. W przeciągu tego okresu pan Zdzisław będzie musiał ponosić dodatkowe opłaty karne, co stawia go w jeszcze trudniejszej sytuacji finansowej. Podlasie to region, który słynie z rozległych terenów rolniczych oraz znanych gospodarzy, którzy dzięki swojej ciężkiej pracy i zaangażowaniu zdobyli pewną popularność. Należą do nich Gienek i Andrzej zamieszkujący Plutycze w gminie Bielsk Podlaski. Z kolei Monika i Tomasz Cieślik są gospodarzami w Pokaniewie w gminie Drohiczyn. Emilia Korolczuk znana jest z gospodarstwa w Laszkach zlokalizowanych w gminie Narewka. Do tego grona należą także Justyna i Łukasz, również mieszkający w Pokaniewie, oraz Wiesia i Jurek, którzy swoją pracę prowadzą w Ciełuszkach w gminie Zabłudów. Każda z tych osób wnosi znaczący wkład w rozwój lokalnego rolnictwa, przyczyniając się do kultywowania tradycji związanych z pracą na roli. Ich historie są inspiracją dla innych oraz świadectwem trudów i pasji związanych z takim stylem życia.
Kliknij suba po więcej ciekawych ploteczek.